Cześć, chciałem Wam pokazać, jaką sobie tutaj zrobiłem wizualizację daszka nad drzwiami. I mam do wyboru albo taki daszek, żeby sobie zrobić. No i tutaj kostka oczywiście, kostka już jest. Fundament już jest również oklejony kamieniem. Teraz trzeba tylko w realu zrobić daszek. Tutaj ten model tego daszka to jest wszystko ze sztuką ciesielską i stolarską. Wszystko jest zrobione z dokładnością. Tylko w pomniejszonej skali. A tutaj mam drugą wersję, inny daszek i najprawdopodobniej będzie zrobiony taki daszek. No i tutaj się od razu trochę pobawiłem, zrobiłem sobie makietę mojego gospodarstwa. Oczywiście w rolach głównych to jestem ja tutaj. Jak montuję to wszystko. Tu są moje zwierzaki, gąsiory, psy, koty, które czekają na jedzenie z rana. No i oczywiście narzędzia. Narzędzia są działające. One są miniaturkowe, ale te narzędzia działają. To Wam od razu pokażę. Piła. Piła jest wszystko w detalu, tak jak oryginalne piły są zrobione. Tyle, że ten brzeszot, on jest aluminiowy, ale jakbym go zrobił metalowego, to ta piła po prostu będzie może ciąć tu o naciąganie, tak jak naprawdę są piły stolarskie. Strug, hebel, czy jak tam kto woli, który działa.
Tu żelazko, wszystko jest metalowe, klin, można sobie regulować i strugać. To oczywiście działa. No i tutaj takie jeszcze ten kątownik, wiertarka tam jest, ręczna korba. A dla porównania, no to macie zapałki. O. Tak to mniej więcej wygląda. Ja tu zrobię jeszcze raz film o tym i o innych rzeczach, ponieważ ja mam masę takich właśnie makiet i modeli, tylko ja mam to po prostu pochowane w pudełkach hermetycznie pozaklejane, żeby tam kurz nie dochodził, powietrze, żeby też zbytnio nie dochodziło. I po prostu jak sobie zjadę do kraju, znajdę sobie jakieś pomieszczenie, to sobie to wyeksponuję oczywiście. Ewentualnie może to będzie jeździć po jakichś wystawach, bo wiem, że to ludzi interesuje. Także dzięki za oglądnięcie. Cześć.